Kojarzy ci się wiosna?
Mi się kojarzy wiosna z słoneczkiem i jeszcze z motylkami i chmurką i jeszcze z kwiatuszkami i z motylkami.
Super. A tobie, Tymonku, z czym kojarzy się wiosna?
Z chmurką, z misiem, z słoneczkiem, z klapką, z jedzeniem.
Z czym kojarzy ci się wiosna?
Kwiaty, słońce, muchy.
A dlaczego muchy?
No bo u mnie już na ścianie tutaj takiej siedzi już dwa muchy.
Z czym kojarzy ci się wiosna?
Słońcem, z kwiatami, z kwiatami, z kwiatami, z kwiatami, z kwiatami.
Z czym kojarzy ci się wiosna?
Kojarzy mi się ze zajączkiem wielkanocnym i jeszcze kojarzy mi się ze tulipanami i jeszcze kojarzy mi się z kwiatem różami.
Bardzo ładnie. Karolinko, z czym kojarzy ci się wiosna?
Z króliczkiem, z jajeczkami i z koszyczkiem i kwiatuszkami i tulipanami i różą. A wam z czym się kojarzy wiosna? Opowiedzcie nam wiosenne wspomnienia.